Przed nami kilka trudniejszych reguł formatowania warunkowego. Trudniejszych, ponieważ użyjemy sobie w formatowaniu warunkowym funkcji. Funkcji, na podstawie których również będziemy formatować komórki. Komórki, które będą spełniały odpowiednią formułę. Na początku również zadanie, które było omawiane wcześniej, aczkolwiek zadanie, z którym często wiele osób ma problemy. Otóż chcielibyśmy, aby Excel odnalazł sobotę i niedzielę. Sobotę ma pokolorować na zielono, niedzielę na niebiesko. Naturalnie tutaj są komórki, w których są daty, które Excel rozumie jako daty. To są zwykłe daty. Zmieniony jest tylko sposób wyświetlania w ten sposób, że miesiące są wyświetlane słownie. Skorzystamy sobie z funkcji. Tu kwestia, jakiej funkcji użyć. Musimy znaleźć funkcję, która potrafi na podstawie daty wskazać, jaki to jest dzień tygodnia. Bo my tego tak naprawdę szukamy. Jak znaleźlibyśmy funkcję, która by nam powiedziała, na przykład jakim dniem tygodnia był szóstego października dwa tysiące dziesiątego, no to będziemy mogli wykorzystać tą funkcję w formatowaniu warunkowym. Funkcji, której użyjemy, jest to funkcja dzień kropka tyg. Funkcja, która na podstawie daty zwraca dzień tygodnia. Co prawda zwraca ten dzień tygodnia w postaci liczby, ale to nam w zupełności wystarczy. Jeżeli będziemy wiedzieli, że szóstka to jest sobota, to automatycznie, jeżeli któraś z dat będzie równa sześć, to komórka ma się sformatować. Na razie zajmiemy się tylko październikiem i tylko sobotą. Zaznaczamy sobie całą kolumnę październik. Wchodzimy w formatowanie warunkowe. Nowa reguła. Musimy wybrać typ reguły. W naszym przypadku wybierzemy użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować. Niżej mamy edytuj opis reguły i jest napisane, że formatuj wartości, dla których następująca formuła jest prawdziwa. Musimy zbudować taką formułę, która będzie prawdziwa albo fałszywa. Jeżeli formuła, którą tu zbudujemy, dla którejś z komórek w zaznaczeniu będzie prawdziwa, to automatycznie ta komórka zostanie sformatowana. Jeżeli ta formuła będzie fałszywa dla którejś z komórek, to ta komórka nie będzie formatowana. Skorzystamy z funkcji dzień kropka tyg. Zaczynamy od znaku równości. Tutaj znów trudność, to znaczy Excel tutaj w żaden sposób nie będzie nam podpowiadał. Normalnie jak w komórkach wpisujemy funkcję, Excel podpowiada nazwy tych funkcji i argumenty funkcji. Tutaj musimy tą funkcję w całości wpisać bezpośrednio z klawiatury. Wpisujemy dzień kropka tyg Otwieramy nawias. Pierwszym argumentem funkcji dzień kropka tyk jest data. Jest komórka z datą, którą sprawdzamy. W naszym przypadku zaczynamy sprawdzanie od komórki B pięć. To jest ten pierwszego października dwa tysiące dziesiątego. Zatem wpisujemy B pięć. Można oczywiście również było kliknąć w komórkę, ale tutaj przy formatowaniu warunkowym, jeżeli klikamy w komórki, to on te komórki od razu blokuje. Widać, że pojawiły się znaki dolarów. Tutaj znów pewnie byśmy teraz kliknęli strzałką w lewo, aby przesunąć kursor za piątkę i usunąć dolar. Jeżeli teraz kliknę sobie strzałkę w lewo, to widać tak naprawdę, że Excel chce przechodzić między komórkami. Te komórki się zmieniają, a nie przechodzi kursor. To też można nacisnąć na przykład F cztery. F cztery również odblokowywuje komórki. Ewentualnie te adresy komórek wpisywać po prostu z klawiatury. Średnik. Drugim argumentem wewnątrz funkcji dzień kropka tyk jest zwracany typ. W naszym przypadku chcielibyśmy, aby sobota była szóstką, niedziela siódemką, poniedziałką, poniedziałek jedynką i tak dalej. Czyli chcielibyśmy numerację poniedziałek równe jeden, niedziela równe siedem. Jeżeli chcemy takiej numeracji użyć, wpisujemy w drugim argumencie dwójkę. Zamykamy nawias. Mamy funkcję dzień kropka tyk, z tym, że ta funkcja dzień kropka tyk na razie zwraca jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć albo siedem. My chcieliśmy, aby żeby ta funkcja była albo prawdziwa, albo fałszywa. Szukamy soboty, zatem chcielibyśmy, aby ta funkcja była równa sześć. To wpisujemy równa się sześć. Do tego ustalamy format. Chcemy na zielono, zatem możemy wybrać wypełnienie zielone. Klikamy OK. Klikamy jeszcze raz OK. Widzimy, że Excel odnajduje soboty. Mamy soboty, podobnie będzie z niedzielami. Zatem wchodzimy w formatowanie warunkowe. Nowa reguła. Użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować. Niżej trzeba wpisać formułę. Naturalnie będzie to również funkcja dzień kropka tyk, czyli równa się dzień kropka tyk. Otwieramy nawias. Zaczynamy od komórki B pięć, średnik dwa, bo numeracja od poniedziałku równa jeden do niedzieli równa siedem. Zamykamy nawias i chcielibyśmy, żeby ta funkcja była równa siedem, bo wtedy będzie to oznaczało, że znaleźliśmy niedzielę. Formatuj, ustalamy kolor niebieski. Klikamy OK, potem jeszcze raz OK. Mamy sformatowaną niedzielę. Dodatkowo chcielibyśmy również sformatować listopad i grudzień. Czyli chcielibyśmy przenieść tą regułę formatowania warunkowego, która jest w komórkach z października, na komórki z listopada i komórki z grudnia. Jeżeli chcemy w szybki sposób przenieść regułę formatowania warunkowego z jednego zakresu komórek na inny zakres komórek, to najłatwiej użyć do tego malarza formatów. Ustawmy się gdziekolwiek na kolumnie październik. Może być również ta komórka bez koloru, ponieważ tutaj formatowanie warunkowe również jest, ale akurat nie zadziałało, bo funkcja była fałszywa dla tej komórki. Nie była ani szóstką, ani siódemką. Funkcja dzień kropka tyk. Włączamy malarza formatów.
I przeciągamy po listopadzie. Widzimy od razu, Excel to sformatował. Jeszcze raz malarz formatów. I po grudniu. Malarz formatów również kopiuje formatowanie warunkowe. Przechodzimy do następnego arkusza Z jedenaście. Tutaj chcielibyśmy zrobić taką mini wyszukiwarkę. To znaczy, mamy listę jakichś imion i nazwisk różnych osób. Chcielibyśmy, aby po wpisaniu w tym miejscu, w komórce A jeden, odpowiedniej litery, na przykład wpisuję sobie B, naciskam Enter. Chciałbym, żeby w tym zakresie pokolorowały mi się, zaznaczyły mi się komórki, w których właśnie tekst zaczyna się od B, czyli imiona zaczynają się od B. Wpiszę sobie jakieś D, to naturalnie chciałbym, żeby mi się wtedy pokolorowały wszystkie komórki, które zaczynają się na D i tak dalej. Również skorzystamy sobie tutaj z funkcji. Jakiej funkcji użyjemy? Funkcji, którą znamy, funkcji tekstowej, funkcji lewy, ponieważ my tak naprawdę chcemy sprawdzać pierwszą literę z lewej strony. W przypadku, gdy pierwsza litera z lewej strony z którejś z tych komórek jest równa literce, która jest w tej komórce, no to wtedy formatowanie warunkowe ma zadziałać. Zaznaczmy sobie wszystkie komórki z tego zakresu. Wchodzimy w formatowanie warunkowe, nowa reguła, użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować. Możemy wpisać naszą regułę. Skorzystamy z funkcji lewy, zatem równa się lewy. Otwieramy nawias. Pierwszy argument wewnątrz funkcji lewy jest to tekst. Tekst, z którego chcemy coś z lewej strony wydobywać. W naszym przypadku chcemy sprawdzać pierwszą literę ze wszystkich komórek tutaj po kolei z tą literką. Jeżeli one są równe, to wtedy formatowanie warunkowe ma zadziałać. Zatem lewy zaczynamy od A pięć komórki. Średnik. Po średniku jest drugi argument funkcji lewy. Drugim argumentem funkcji lewy jest liczba znaków z lewej strony, które chcemy pobrać. W naszym przypadku jeden. Zamykamy nawias i chcielibyśmy, żeby ten pierwszy znak z lewej strony z którejś z tych komórek był równy temu, co jest tutaj wpisane. Zatem klikam na komórkę. Ma być równe. Widać, że on to od razu zablokował, ale w naszym przypadku komórka A jeden ma być zablokowana, bo my zawsze będziemy sprawdzać z tym, co jest w komórce A jeden. Do tego format, na przykład jakiś kolor. Klikamy OK, klikamy jeszcze raz OK. Widzimy, że pokolorował nam komórki, w których tekst zaczyna się od D. Zmienię sobie na przykład na A. Widzimy, że mamy wszystkich na A, B, na B, na przykład R to na R, M. Mamy wszystkich na M i tak dalej. Widzimy, że nasza reguła Zadziałała. Mamy funkcję lewy, która pobiera pierwszy znak z lewej strony i porównujemy z tym, co jest w tej komórce. I mamy taką mini wyszukiwarkę. Przechodzimy do arkusza Z dwanaście. Tutaj chcielibyśmy zrobić bardzo podobną rzecz. To znaczy, tutaj mamy wpisz warunek. Chcielibyśmy tutaj wpisać albo liczbę, albo bezpośrednio jakiś warunek typu większe od dwudziestu na przykład, albo mniejsze od jakiejś wartości. Po wpisaniu tego warunku tutaj mają się formatować liczby spełniające ten, ten warunek. Czyli na przykład jakbym sobie wpisał większe od stu, to chciałbym, żeby zaznaczyły mi się wszystkie komórki większe od stu. Jeżeli wpisałbym na przykład czterdzieści pięć, to chciałbym, żeby zaznaczyły mi się komórki, w których jest czterdzieści pięć, tylko czterdzieści pięć i tak dalej. Bardzo podobna rzecz do tej, która była w poprzednim arkuszu, z tym, że no, skorzystamy z zupełnie innej funkcji. Skorzystamy sobie z funkcji tak naprawdę licz kropka jeżeli. Funkcja licz kropka jeżeli to jest funkcja, która zlicza komórki spełniające jakieś kryterium. My chcemy, żeby każda komórka była formatowana no, jak gdyby osobno, czyli zakresem w naszej funkcji licz jeżeli będą poszczególne komórki. W rezultacie każemy jak gdyby w Excelowi funkcją licz jeżeli zliczać w zakresie jednokomórkowym, czy jest spełniony jakiś warunek. Nasz warunek będzie oczywiście w tej komórce A jeden. Oczywiście jeżeli wewnątrz funkcji licz jeżeli nasz zakres będzie jednokomórkowy, no to funkcja licz jeżeli zwróci zero albo jeden. Jeżeli jest spełniona reguła, no to będzie jeden, no bo mamy jedną komórkę. Jeżeli ta reguła będzie niespełniona, no to będzie zero, no bo nie spełnia tej reguły. W rezultacie, jeżeli uzyskamy zero, jeden, to tak naprawdę Excel to zrozumie jako prawda fałsz, czyli to, czego wymaga od nas formatowanie warunkowym. Zaznaczmy sobie wszystkie komórki, na które chcemy narzucić formatowanie warunkowe. Wchodzimy sobie w formatowanie warunkowe, nowa reguła, typ reguły, użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować, czyli ta ostatnia. No i znów mamy formatuj wartości, dla których następująca formuła jest prawdziwa. Skorzystamy z licz kropka jeżeli równa się licz kropka jeżeli. Otwieramy nawias. Pierwszy argument wewnątrz funkcji licz kropka jeżeli to jest zakres. Nasz zakres będzie jednokomórkowy, to będzie ta poszczególna komórka. Zaczynamy od A pięć, zatem wpisujemy A pięć. Średnik, po średniku jest kryterium, które ma spełniać ten zakres, czyli to nasza komórka. My chcielibyśmy, żeby ta komórka spełniała ten warunek, który jest wpisany w tej komórce A jeden, więc klikam na A jeden. Zostawiam oczywiście ją zablokowaną, bo zawsze będziemy sprawdzać z kryteriami, które są w tej komórce. Zamykam nawias. I w tym przypadku nie muszę porównywać to z żadną cyfrą ani z niczym, ponieważ funkcja licz jeżeli W takiej budowie, gdzie zakres jest jednokomórkowy, zawsze zwróci zero albo jeden. jeden, jeżeli jest spełnione kryterium, ten warunek dla jednej komórki zero, to ta komórka nie spełnia tego warunku, więc to nam w zupełności wystarczy. Podgląd, ustawimy jakiś kolor i sprawdźmy, czy działa. OK, jeszcze raz OK. Zaznaczył czterdzieści pięć, wpiszmy jakiś warunek, większe od pięćdziesięciu. Enter. Mamy zaznaczone komórki większe od pięćdziesięciu. Mniejsze od zera. Mamy komórki mniejsze od zera. Widzimy zatem, że działa. Znów mamy prostą wyszukiwarkę. I przed nami ostatni arkusz, Z A T trzynaście. W tym przypadku mamy jakiś duży zbiór danych. Chcielibyśmy, aby w tym, w tej naszej całej tabeli co drugi wiersz pokolorował się innym kolorem. Zrobimy to w bardzo sprytny sposób. Zrobimy to funkcją, która zwraca resztę z dzielenia jakiejś liczby przez inną. W naszym przypadku, jeżeli reszta z dzielenia numeru wiersza przez dwa jest równa jeden, to wtedy Excel ma sformatować komórkę. Jeżeli jest zero, ma jej nie sformatować. Naturalnie reszta z dzielenia przez dwa może wynosić tylko jeden albo zero. Więc podobnie jak poprzednio, Excelowi to wystarczy, żeby to zwrócić jeden, czyli sformatować komórki, zero nie formatuje komórek. Skorzystamy z funkcji mod. Funkcja mod jest to funkcja, która właśnie zwraca resztę z dzielenia jednej liczby przez drugą. Dodatkowo skorzystamy z funkcji wiersz. Funkcja wiersz jest to funkcja, która wydobywa z komórki numer wiersza. Bo my chcemy sprawdzić na przykład, dla tej komórki jest w drugim wierszu. dwa dzielone przez dwa nie ma reszty, czyli zero, czyli się nie formatuje. trzy, bo trzeci wiersz dzielone przez dwa to jest, to jest jeden i reszta jeden. Zatem ma się sformatować. cztery przez dwa nie ma reszty, więc się nie formatuje. pięć przez dwa jest reszta jeden, czyli, czyli się formatuje. sześć nie ma reszty, czyli się nie formatuje i tak dalej. Zaznaczamy sobie całą tą tabelę, czyli ustawiamy się na przykład na tej komórce A dwa, kontrol Shift, strzałka w prawo, to znaczy wszystko, co jest na prawo od tej komórki, strzałka w dół, wszystko, co jest w dół. Mamy w rezultacie zaznaczony szybko cały zakres danych. Korzystamy z formatowania warunkowego na podstawie funkcji. Wchodzimy w formatowanie warunkowe, nowa reguła, użyj formuły do określenia komórek, które należy sformatować i wpisujemy formułę. Nasza formuła będzie korzystała z funkcji mod i z funkcji wiersz. Wpisuję funkcję mod, nawias. Funkcja mod ma dwa argumenty. Pierwszy argument to jest liczba, którą dzielimy. W naszym przypadku jest to numer wiersza z komórki. Żeby pobrać numer wiersza, skorzystamy z funkcji wiersz. Funkcja wiersz ma jeden argument. Komórka, którą sprawdzamy, z której chcemy wydobyć wiersz. W naszym przypadku zaczynamy od komórki A dwa. I oczywiście jej nie blokujemy, bo to ma się zmieniać po kolei. Średnik.
Przed średnikiem oczywiście trzeba zamknąć funkcję mod, wiersz, teraz dopiero średnik i drugi argument funkcji mod, czyli przez jaką liczbę dzielimy, w naszym przypadku dzielimy przez dwa. Zamykamy nawias. Taka funkcja zwróci jeden albo zero, bo reszta dzielenia liczby przez dwa jest jeden albo zero. Nie ma innej możliwości. Formatuj, wstawimy jakiś kolor. Klikamy OK. Jeszcze raz OK. Widzimy, że mamy poformatowane co drugi wiersz. I oczywiście, jeżeli byśmy chcieli poformatować na przykład co trzeci wiersz, no to można skorzystać również z funkcji mod, ale dzielić na przykład przez trzy. Jeżeli co czwarty wiersz, no to przez cztery, tak? Co piąty przez pięć i tak dalej. Więc tą funkcję można sobie oczywiście do wielu rzeczy dostosować. I tak jak widać, to formatowanie warunkowe, ogólnie podsumowując, bardzo przydatna rzecz, zwłaszcza że możemy korzystać wewnątrz formatowania warunkowego również z funkcji. A przez to, że możemy korzystać w formatowaniu warunkowym z funkcji, jesteśmy właściwie niczym nieograniczeni. Mamy zwykłe reguły formatowania warunkowego i one oczywiście również bardzo fajnie działają, zwłaszcza te paski danych, skale kolorów, zestawy ikon, ale do tego dochodzi tworzenie zupełnie nowych reguł formatowania warunkowego na podstawie funkcji, no, których w Excelu jest dużo, poznaliśmy część z nich na poprzednich lekcjach.